W wieku sześćdziesięciu siedmiu lat zmarła we czwartek w bolesławieckim szpitalu Maria Banaszek. To postać znana wielu bolesławianom, związana niegdyś mocno z tutejszymi placówkami kulturalnymi i oświatowymi. Była między innymi nauczycielką wychowania fizycznego w szkołach, ale przede wszystkim zajmowała się tańcem i nauczaniem tańca zarówno w szkołach, jak i w bolesławieckich placówkach kultury. Wychowała wiele pokoleń tancerzy, którzy tworzyli bolesławieckie zespoły taneczne albo po prostu nauczyli się tańczyć dla własnej przyjemności. Temu posłannictwu oddała dużą część swojego życia. W ostatnim okresie była dyrektorem i inspiratorką szkoły tańca Dance Vision Poland. W ostatnich latach nękana chorobą nie poddawała się jej i można było zobaczyć Marię Banaszek, jak niestrudzenie idzie ulicami miasta, krok za krokiem, powolutku, pomagając sobie dwiema kulami. We czwartek odeszła na zawsze. Przyjaciele i znajomi dają wyraz swojego smutku setkami wpisów kondolencyjnych na koncie jej syna Ivo Bruno Pomorskiego.